Maciej Poloczek, witam w ŚLĄZAQ, czyli cyklu rozmów portalu Ślązag. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj burmistrz Tarnowskich Gór, pan Arkadiusz Czech. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, Tarnowskie Góry żyją ostatnio, żyją głośno jest w Tarnowskich Górach o sprawie dworca autobusowego i prywatnego przewoźnika, który nie będzie mógł z tego dworca e, korzystać. To przewoźnik, który jeździ między innymi do Kalet, między Kaletami a Tarnowskimi Górami. No to na początek wyjaśnijmy, do kogo należy dworzec autobusowy w Tarnowskich Górach, no i kto podejmuje decyzje z nim związane.
Nie lubię słowa ofiara, ale mam takie wrażenie, że próbuje się mnie uczynić ofiarą całego problemu, który ma dziś przed sobą przewoźnik prywatny, organizujący od zresztą wielu lat już komunikację na terenie gmin. To są nas, ten problem dotyczący dotyczy głównie gmin powiatu lublinieckiego oraz Kalet z, z powiatu tarnogórskiego. I ten przewoźnik jako profesjonalny wykonawca transportu powinien zadbać o to, żeby zapewnić swoim środkom transportu co najmniej miejsce do obsługi pasażerów, czyli do wysiadania i wsiadania pasażerów. Przewoźnik tej funkcji nie wykonuje. Jeszcze przed rokiem wykonywał ją na podstawie umowy z Zarządem Transportu Metropolitalnego. I tu jest odpowiedź na pana redaktora pytanie. To Zarząd Transportu Metropolitalnego zarządza dworcem autobusowym w Tarnowskich Górach. Tak jest już od ponad pięciu lat, od kiedy Tarnowskie Góry wraz z czterdziestoma innymi gminami weszły w skład Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. I to pytanie powinno być skierowane do Zarządu Transportu Metropolitalnego. Wiem, że zarówno e, przedstawiciele gmin powiatu lublinieckiego, jak i przewoźnik takie rozmowy z Zarządem Transportu Metropolitalnego toczyli. Dlaczego w takim razie piszą, że to burmistrz się nie zgadza na wjazd na dworzec autobusowy? Na to pytanie nie umiem odpowiedzieć.
No właśnie, przewoźnik przez te lata korzystał z tego dworca, jeszcze korzysta na podstawie umowy do, do końca roku. Z Z T M tłumaczy względami bezpieczeństwa, że nie będzie mógł już tam korzystać, bo krótko mówiąc jest ciasno. Czy faktycznie tam jest tak ciasno na, na dworcu?
No, na to pytanie znów musiałby się wypowiedzieć przedstawiciel Z T M-u, ale ja te tłumaczenia słyszałem wielokroć, więc ja mogę za nimi powtórzyć, że wiem dlaczego. Skończyliśmy budowę tego dworca jeszcze my, jako Międzygminny Związek Komunikacji Pasażerskiej, zrzeszający kilkanaście gmin z tej części Śląska, ale bez udziału gmin powiatu lublinieckiego, żeby była jasność, i bez Kalet.
W roku dwa tysiące trzynastym, czyli jedenaście lat temu, wtedy jeszcze nie było ustawy o elektromobilności, a więc wszystkie autobusy, choć już nowe, już spełniające normę Euro pięć, ale to nie były autobusy elektryczne, nie było autobusów, nie było autobusów zasilanych gazem. W tej chwili ustawa o elektro-, elektromobilności nakazuje y, posiadanie we f-, swojej flocie y, samochodowej, autobusowej takich pojazdów. Stąd przybyły na terenie placu manewrowego dworca autobusowego stacje do ładowania autobusów elektrycznych. Przybyła st-, stacja do ładowania gazu. E, Zmieniły się, zmieniają się przepisy dotyczące obsługi podróżnych, w związku z czym zachodzi konieczność przeprofilowania peronów autobusowych, które do tej pory mieszkańcom służyły. Autobus komunikacji miejskiej, taki typowy M A N, Solaris, Mercedes, to jest autobus, który wypuszczając podróżnych podjeżdża na, na peron, otwiera wszystkie drzwi. Proces wsiadania, wysiadania pasażerów to jest proces bardzo krótkotrwały. Autobusy przewoźnika tego typu jak przewoźnik prywatny starający się o wjazd na dworzec autobusowy, to autobusy typu turystycznego, a więc jedno-, dwudrzwiowe, pojedyncze, pojedyncze osoby wsiadają, wysiadają z autobusu. Część z nich prawdopodobnie musi nabywać, musi nabywać bilety, a więc ten proces trwa. One relatywnie długo zajmują perony pasażerskie. Tak to tłumaczy, tak to tłumaczy Zarząd Transportu Metropolitalnego. My sami w tej chwili ze swoimi autobusami, rozszerzając ofertę komunikacyjną dla mieszkańców Tarnowskich Gór, dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców metropolii, żeby zmieścić wszystkie nowe kursy, które chcemy uruchamiać, kierujemy je w formie mniejszych autobusów na przystanek przy placu Zembali, bo już wjazd na dworzec autobusowy jest utrudniony, ograniczony. Umowa, którą prywatny przewoźnik posiadał z Zarządem Transportu Metropolitalnego, wygasała w grudniu ubiegłego roku. Dwukrotnie prosiłem, osobiście prosiłem Zarząd Transportu Metropolitalnego, aby tą umowę jeszcze przedłużyć, po to, żeby zarówno przewoźnikowi, jak i wójtom, burmistrzom z tych gmin, o których mówimy, dać szansę, dać czas na zorganizowanie y, miejsc do wysiadania, do wsiadania autobusów. Zbliżamy się do kolejnego deadline'u, do końca roku i problem nadal jest nierozwiązany. W mojej ocenie zarówno burmistrzowie, wójtowie, przykro mi to mówić, bo to moi koledzy, ale ci wójtowie, burmistrzowie, jak i przewoźnik prywatny ten czas stracili.
No właśnie, a dlaczego ten prywatny przewoźnik, tak jak pan wspominał, że niektóre autobusy Z T M-u nie, nie jadą już na dworzec, tylko na plac Zembali, dlaczego ten prywatny przewoźnik nie może też gdzieś poza, poza dworcem mieć wyznaczonych przystanków.
Użyłem również tego, tego sformułowania, powiedziałem, że mikrobusy, że nasze autobusy małe, takie, które obsługują ruch pasażerski w takich mikropętlach, te wjeżdżają na plac Zembali. Ze względu na promienie skrętu przy drogach byłby problem z wjazdem dużego autobusu tego typu, jaki obsługuje linię prywatnego przewoźnika na plac Zembali.
Czyli też kwestia bezpieczeństwa wynika z tego.
No oczywiście, przede wszystkim powiem więcej, przy wjeździe mówiło się o tym, żeby szukać miejsca dla prywatnego przewoźnika w okolicach nowo wybudowanego centrum przesiadkowego. Sprawdziliśmy. Pomimo, że to nie moje zadanie, to nie moja rola, bo nie ja to powinienem czynić, ale poprosiłem Zarząd Transportu Metropolitalnego, poprosiłem przedstawicieli Policji Państwowej i zrobiliśmy próbny przejazd autobusem właśnie przez centrum przesiadkowe w kierunku ulicy Oświęcimskiej. Mamy nagrany film z tego przejazdu. Opinia policji jest jednoznaczna. Ten przejazd, taki przejazd, korzystanie przez autobusy prywatnego przewoźnika, jakiegokolwiek przewoźnika w tym miejscu, z ulicy Boczna Oświęcimska, Oświęcimska jest niebezpieczny.
Bo władze tych miejscowości, gdzie ten prywatny przewoźnik jeździ, czy tam Boronów, Kalety, Koszęcin, Woźniki, to panu bezpośrednio zarzucają złą wolę w sprawie tych przystanków, że pan nie chce, nie chce na to zezwolić, nie chce pozwolić, a dodają do, przy tym, że to jest działanie na niekorzyść Tarnowskich Gór, no bo ograniczy liczbę osób, które przyjeżdżają czy to do szkół, zakładów pracy, instytucji kultury. Co pan na to?
Wspomniałem już wcześniej, angażowałem się w to, żeby pomóc w rozwiązaniu tego problemu, choć ten problem, jeszcze raz to podkreślę i to myślę, niektórzy odbierają jako złe oświadczenie z mojej, z mojej strony, że powiedziałem, że to nie jest mój problem. Bo to nie jest mój problem. To jest problem przede wszystkim samorządowców z gmin powiatu lublinieckiego i Kalet, którzy powinni zabezpieczyć swoim mieszkańcom transport. I to jest problem, to jest problem prywatnego przewoźnika, który organizując ten transport powinien zabezpieczyć miejsca do wsiadania i wysiadania. I ewentualnie mogę powiedzieć, że problem Z T M u, który z prywatnym przewoźnikiem tą umowę będzie za chwilę kończył, ale robi to przecież nie w swoim prywatnym interesie, tylko w interesie mieszkańców Tarnowskich Gór, mieszkań-, mieszkańców metropolii, gdyż my dbamy o to, żeby jakość komunikacji, którą chcemy naszym mieszkańcom zapewnić, była jak najwyższa i przede wszystkim jak najbezpieczniejsza. A więc kierowanie, kierowanie w moją stronę tych zarzutów jest bardzo, bardzo nie na miejscu. Stąd mówiłem o tym, że jest mi przykro.
Miałem okazję uczestniczyć na zaproszenie pana posła Głogowskiego w takim spotkaniu w jego biurze, w którym uczestniczyli również przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, pan Kazimierz Karolczak i pan Grzegorz Kwitek, członek zarządu tejże metropolii, którzy wytłumaczyli obecnym trzem samorządowcom z tych gmin, dlaczego na dworzec wjechać nie można, w obecności pana posła Głogowskiego. To była jasna deklaracja, jaki jest tego powód. Nikt z nich nie mówił, że to jest zła wola, niechęć burmistrza Tarnowskich Gór. Tymczasem dowiaduję się, że to burmistrz jest winien. Wyszedłem naprzeciw po raz kolejny samorządowcom rzeczonych gmin. Zaprosiłem ich do siebie, pokazałem mapę centrum Tarnowskich Gór. Mówię, szukajmy na tym terenie działek, które, na których przewoźnik mógłby ewentualnie yy, zorganizować przystanki do wsiadania, do wysiadania. Szukajmy, choć podkreślę jeszcze raz, to nie moja robota.
Ale udało się, udało się znaleźć takie miejsce?
Chciałem pomóc. Wskazałem takie miejsca dwa.
I?
Wskazałem takie miejsca dwa. Miejsca na dodatek będące w bezpośrednim, bezpośredniej bliskości i dworca autobusowego, i dworca kolejowego. Miejsca będące we władaniu kolei państwowych. Nie znam w ogóle opinii na ten temat, czy coś z tego wynikło, czy ktoś koleje państwowe pytał. Jeśli pytał, to czy koleje wyraziły zgodę. Jeśli wyraziły bądź nie, to czy poseł Głogowski, jednak przedstawiciel państwa, rozmawiał y, jako przedstawiciel państwa ze państwowymi spółkami na ten temat. Na ten temat nie wiem. Natomiast czytam w necie, że jest zatoka dla samochodów w ciągu ulicy Częstochowskiej i mam przerobić tą zatokę na, auto, na zatokę dla autobusu. Powiem, świetny pomysł. Ktoś kiedyś powiedział i uczynił mnie laureatem Złotej Piły, żeby tą zatokę poszerzyć, to trzeba by wyciąć kilka drzew, przestawić kilka latarń, hydrant prawdopodobnie tam jest do przełożenia, a i tak ten autobus w tej zatoce by się nie mieścił, wychodząc częściowo na drogę i blokując przebiegającą tamten, tamtędy drogę rowerową. No, czy jako odpowiedzialny samorządowiec, odpowiedzialny burmistrz, człowiek, który reprezentuje sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców Tarnowskich Gór, mam prawo taką decyzję podjąć?
Czyli rozumiem, że trzeba by było, mówiąc kolokwialnie, rozwalić pewną inwestycję, żeby przygotować pod...
Trzeba by było zniszczyć to, co zostało zrobione i pozbawić mieszkańców Tarnowskich Gór kolejnych miejsc do parkowania. A przecież te samochody tam mają po to parkować, żeby mieszkańcy odbywali dalszą podróż autobusem bądź koleją.
Wspominał Pan o tej jakości komunikacji. Jak Pan ocenia ofertę Zarządu Transportu Metropolitalnego? Pytam w kontekście tego, że taka oferta wpłynęła też do tych gmin, jak Kalety, Woźniki i, i Boronów, i Koszęcin. I dla nich ta oferta jest niekorzystna, bo jak twierdzą, byłoby to zbyt drogie w porównaniu do tego, ile teraz płacą za organizację tej komunikacji.
Dwa aspekty. Za jakość się płaci, to po pierwsze. Jeżeli ktoś oczekuje dobrej jakościowo obsługi, to trzeba za to zapłacić. Ale istotniejsze jest tu to, skąd się bierze różnica w cenie pomiędzy tym, co dzisiaj te gminy płacą prywatnemu przewoźnikowi, a co zapłaciłyby potencjalnie Zarządowi Transportu Metropolitalnego. Otóż ta różnica bierze się stąd, że dziś gminy niemiejskie, gminy niemiejskie y, mogą prowadzić komunikację na terenie swojej gminy z dopłatami pochodzącymi z Urzędu Marszałkowskiego. Sprawa jest jasna, skoro są dopłaty, to jest taniej. Jest tu wszak jeden warunek i on wymaga wyjaśnienia. Myślę, że to dogłębnego wyjaśnienia, bo jeżeli prowadzimy transport na terenie gminy swojej, to prowadzimy go w jej granicach, czyli początek i koniec linii autobusowej, na którą jest wydane pozwolenie, znajduje się na terenie tejże samej gminy. Tymczasem dziś obsługa gmin polega na tym, że autobusy, linie obsługiwane przez te autobusy przebiegają przez teren wiele gmin, więc jest to typowa komunikacja międzygminna. Ale dla komunikacji międzygminnej tych dopłat już nie ma. Więc musimy się zastanowić, czy chcemy komunikację, którą nazywamy gminną, a jest międzygminna, czy też chcemy mieć zgodnie z prawem komunikację zorganizowaną przez profesjonalnego zarządcę, takim jest jak Zarząd Transportu Metropolitalnego, ale za to trzeba zapłacić. Takie są w Polsce prawa. Ja tych praw nie ustanawiałem, ale przestrzegać musimy ich wszyscy.
No właśnie, patrząc już nieco szerzej, poza problem Tarnowskich Gór czy prywatnego przewoźnika, który tam jeździ, jak ewentualnie powinna się zmieniać oferta Zarządu Transportu Metropolitalnego, w jakim kierunku powinna pójść ta organizacja komunikacji publicznej w Tarnowskich Górach, w metropolii, w gminach wokół metropolii?
My jesteśmy dużą metropolią, bo to jest czterdzieści jeden samorządów, jest w tej metropol-, w skład metropolii naszej wchodzi dwa i pół miliona mieszkańców. Duże metropolie w świecie mają swoje metro. My metra mieć nie będziemy. Nie we wszystkich miastach jesteśmy w stanie zorganizować yy, szybką komunikację tramwajową. Pozostają nam autobusy. One poza koleją, która organizować ma yy, jakby główny kręgosłup, oś yy, transportu, może na większe odległości przemieszczanie, przemieszczanie pasażerów, pozostaną nam autobusy. Żeby te autobusy pełniły taką funkcję skutecznej komunikacji, to one muszą docierać jak najbliżej mieszkańca.
A więc nie są to czasy z lat dziewięćdziesiątych, kiedy z Tarnowskich Gór wyjeżdżały autobusy w głównych kierunkach, gdzie ludzie zmierzali do pracy, a uczniowie do szkół, czyli kierunek Bytom, kierunek Krupski Młyn, kierunek Miasteczko Śląskie, tam kierunek, nie wiem, jeszcze Świerklaniec, dalej Piekary. Te czasy się skończyły. Dziś oprócz tych linii musimy, musimy zabezpieczać tereny zmierzające czy kanalizujące ruch w kierunku tych głównych osi. I to są takie małe pętle autobusowe, które od jakiegoś czasu wraz z Z T M-em na terenie, na terenie naszego miasta wprowadzamy, organizując ten ruch, przybliżając autobus mieszkańcowi. Do tego sieć, do tego sieć rowerów, dróg rowerowych, do tego rower metropolitalny i z tego się zaczyna taki system już tworzyć, że niekoniecznie trzeba samochodem dojechać wszędzie. Zwłaszcza że pamiętajmy, że w Tarnowskich Górach mamy więcej samochodów zarejestrowanych niż mieszkańców. A więc jak to ktoś ładnie powiedział, nawet noworodek ma samochód nie wyhaftowany na śpioszkach, tylko przynależny mu może w garażu stojący.
Wspominał Pan już też o tej e, organizacji komunikacji, o kolei. E, kończy się modernizacja linii sto trzydzieści jeden, czyli tej tak zwanej dawnej magistrali węglowej, która przebiega od Chorzowa przez Tarnowskie Góry, Miasteczko i aż nad morze. E, na ile to jest jakaś kolej, może być jakąś alternatywą czy częścią ważną tego całego systemu komunikacji?
Z punktu widzenia metropolii bardzo ważną. Zresztą mamy w metropolii takie plany, które wykorzystanie tej kolei zakładają. W tej chwili ona jest obsługiwana zastępczo też przez autobusy, ponieważ linie kolejowe są w związku z remontem wyłączone.
No ale piętnastego grudnia wracają.
Wracają, natomiast jeszcze będzie, pamiętajmy, remontowany dworzec Katowice, a więc odcinek do Chorzowa jeszcze będzie gdzieś tutaj wyłączony. To ostatecznie będzie dopiero kropka nad i, kiedy się ten fragment torów uruchomi. Natomiast co to daje? Po pierwsze, przejazd Tarnowskich Gór do Katowic nie powinien zająć więcej niż trzydzieści cztery minuty. Dziś jest to ponad, czy do tej pory była to ponad godzina. W tym momencie nie warto będzie przemieszczać się samochodem z Tarnowskich Gór do Katowic. W najlepszym wariancie autostradą to pół godziny jest i problem z pozostawieniem samochodu w Katowicach, znacznie z parkowaniem, znacznie wygodniej będzie odbyć tą podróż pociągiem.
Z parkowaniem.
A na dodatek to jest jeszcze tylko fragment, fragment większego planu, bo pomiędzy, pomiędzy Katowicami, Tarnowskimi Górami i dalej portem lotniczym w Pyrzowicach, czytaj dalej Zawiercie, ma kursować kolej metropolitalna.
Czym to się różni poza nazwą od zwykłej kolei? Tylko tym sposobem finansowania i częstotliwością.
No i większa liczba przystanków po drodze.
Ano i częstsze przystanki, między innymi stąd, stąd oczekiwania mieszkańców, które zresztą staramy się zrealizować, o powstawaniu nowych przystanków, choćby ten też słynny, wywołujący pewną burzę, niechęć niektórych mieszkańców, natomiast y, bardzo dobrze odbierany przez wielu innych w rejonie osady Jana. Y, natomiast ta kolej w szczycie ma kursować według założeń planu nawet co piętnaście minut. No, taki przejazd do Katowic to było w czasach, kiedy do Katowic często jeździłem, to było moje marzenie. Ale jeszcze z tego skorzystam.
Tak więc zapraszamy do korzystania z kolei. piętnastego grudnia wracają połączenia między Chorzowem a Tarnowskimi Górami i dalej. Moim gościem był dzisiaj burmistrz Tarnowskich Gór, pan Arkadiusz Czech. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Chcecie więcej? To macie. No i pamiętajcie o subskrypcji.